No i co w takim razie, jeśli zrobimy test, albo taki zamówiony do domu, albo pójdziemy do punktu diagnostyczno-konsultacyjnego, co wtedy?
Jeżeli on wyjdzie dodatni, w punkcie konsultacyjno-diagnostycznym wykonuje się takie testy bezpłatnie, anonimowo i bez skierowania.
Mhm.
I w związku z tym, jeżeli taki test wyjdzie dodatni, można się od razu rozkodować, tak? I z takim skierowaniem tak jakby trafia się wtedy, się wtedy tam do, dalej do, do poradni, która się tym, która się tym zajmuje, tak? Poradni chorób zakaźnych. Natomiast jeżeli taki test się wykona w domu, no to tak czy inaczej trzeba się zgłosić czy do punktu konsultacyjno-diagnostycznego, czy do szpitala zakaźnego po to, żeby wykonać po prostu dalszą diagnostykę. U lekarza rodzinnego takiej diagnostyki nie wykonamy, dlatego że testy na, dlatego że testy na H I V nadal nie są, nie znajdują się w koszyku takiego świadczeń, tak, lekarza rodzinnego. Niestety jest to potrzebne, dlatego że taki przesiew trzeba wykonywać, no ale jeszcze go jakby nie ma. Zawsze o tym mówię jakby na, przy, przy tych posiedzeniach parlamentarnego zespołu do spraw H I V, ale no, obietnice były różne, ale nadal tych testów nie mamy.